Cześć, Paweł Kamiński z tej strony. Jest piątek, dość późno, a ja jeszcze siedzę w redakcji i pewnie zastanawiacie się, jaki mam powód i w jakim celu nagrany jest ten filmik. Zresztą wiecie już, bo jest tytuł nad nim. Ale jeśli ktoś nie zauważył, to mówię, siedzę dzisiaj w redakcji dłużej, bo przyjechała do nas szczególna rzecz, na którą długo niektórzy czekali. Mianowicie konsola PlayStation Vita od Sony, żebyśmy mogli ją przetestować i wam pokazać. Na razie więc krótki pierwszy rzut oka, żebyśmy zobaczyli w ogóle, jak ta Vita wygląda. Ja przyznam szczerze, że nie widziałem jej jeszcze na żadnym pokazie, nie miałem tej przyjemności, więc teraz chętnie zobaczę, z czym to się je. Rozpakujmy więc PlayStation Vita i będzie to pierwsze w Polsce rozpakowanie PlayStation Vita jedną ręką, bo drugą muszę sobie trzymać mikrofon. Tu jest taki zatyczka czy zawleczka. Aha, i otwieramy. Jest zawartość pudełka. Oczywiście spodziewamy się, co jest tu, ale zobaczmy najpierw, co jest innego. To jest chyba gwarancja. Albo jakiś przewodnik bezpieczeństwa, nie wiem, nie mówię po holendersku ani po włosku. Jest też instrukcja i opis usług sieciowych PlayStation, no ale my znamy usługi sieciowe PlayStation, zwłaszcza PlayStation Network, który będzie też na Vita. I są kable. Mamy zasilacz z logo Sony. Z jednej strony wejście na kabel zasilający, z drugiej wejście na kabel USB. Tu widzimy, że patent jest podobny jak u firmy Apple, czyli mamy kabel zasilający i transferu danych, a podłączenie go do zasilacza tą wtyczką sprawi, że będziemy mogli ładować konsolę. No i tu trzecia część tej układanki, czyli kabel, który podłączamy do prądu. Może ja to będę tak ładnie układał dookoła, żeby był jako taki porządek. Zanim przejdziemy do PS Vita, mamy też gry. Znane i nieznane tytuły. Na przykład nie słyszałem jeszcze o Everybody Golf. Och, tu się jeszcze Wipeout zapodział. No więc Uncharted, Złota Otchłań, Golden Abyss, Everybody Golf, Mod Nation Racers Road Trip, Reality Fighters, Little Deviants i Wipeout 2048, 2048. To zestaw gier, który na razie dotarł do nas na PS Vita. Nie mamy tych sławnych kart małych, to są kody promocyjne na PlayStation Store i nie będziemy mogli wam pokazać, jak te karty, nowe nośniki do gier wyglądają, ale to już niedługo, bowiem niedługo mają się pojawić i w Polsce i wtedy dostaniemy pewnie jedną z nich. Odłóżmy grę na bok. I teraz danie główne. Ok, nie wiem, czy to się da zrobić jedną ręką, ale będę próbował. Chyba się nie da, muszę cheatować drugą. Udało się. Jest i PlayStation Vita. Tak wygląda przód, który znamy z reklam. Gałki. Takie w sam raz pod mój wielki kciuk. Przyciski dość blisko siebie ustawione. D-pad złożony z jednego kawałka. Krzyżak, nie z czterech.
Wiadomo, spusty, czy też bumpery, jak kto woli bardziej bumpery. Kontrolki głośności. Tu miejsce na te właśnie karty pamięci z grami podpisane PS Vita. O, nie ma wątpliwości. Włącznik, który zaraz sobie wciśniemy. Na dolnej ściance dla odmiany wejście słuchawkowe, wejście na kabel zasilający i transferu danych i tu jest jeszcze zaślepka. Chyba nie uda mi się jej otworzyć jedną ręką, bo Vita się giba, a nie chcielibyśmy, żeby się wywróciła. Ale tu jest zaślepka na kartę SD, kartę pamięci. Z boków nie ma nic ciekawego, warto zwrócić uwagę na grubość urządzenia, no jest całkiem pokaźne. Na pewno nie jest tak cienkie jak telefony, ale nie wiem, czy jest grubsze niż PS3. Porównamy Vita z, nie PS3, tylko PSP. <laughs> Niż PS3 to na pewno nie jest grubsze. Porównamy Vita z PSP już w poniedziałek, tak samo z 3DS-em, zobaczymy wielkość ekranów, grubość. Postaramy się zważyć w ręce te urządzenia, które sprawdzimy, które jest cięższe i które się wygodniej trzyma. Wszystko to będzie na Polygamii, na razie tylko rzucamy okiem. Tu z tyłu jeszcze ten ekran do macania i do obsługi konsoli. No to może teraz ją włączmy. Chyba zasyfiłem nieco ekranik, ale na szczęście mam profesjonalny sprzęt każdego, kto posiada ekranik dotykowy, czyli niezbyt czystą ściereczkę do wycierania ekraników. Tu już jest dobrze, możemy włączyć. No i o, zapaliło się logo na przycisku Sony, który jest tutaj. Tu jest select i start. Rozkład przycisków identyczny jak na padzie do PS3. I włącza się. Widzimy no signal, nie ma karty SIM. Tu jest ikonka oznaczająca włączony Bluetooth. No tak, mamy 3 lutego, 18:19. Nie, nie, wróć do nas. O. Jest ekran główny. Rozmaite opcje: Welcome Park Party, PlayStation Store, funkcja Near, funkcja przyjaciół, wiadomości grupowe, trofea, fotografie, Network Operator, czyli nasza sieć komórkowa, przeglądarka. Niżej mamy jeszcze muzykę, wideo, Remote Play, czyli funkcję gry zdalnej połączenia z PS3, Content Manager, pewnie do zarządzania zawartością i ustawienia. Myślę, że możemy sobie sprawdzić przeglądarkę internetową na początek. Powinno wykryć nasze Wi-Fi. No właśnie. Www. I tak wygląda, jeśli się wczyta, a myślę, że się wczyta. Polygamia na PlayStation Vita. Wczytuje wersję pełną naszego serwisu, nie mobilną. Wczytuje się, wczytuje. Kwestia naszego niezbyt szybkiego Wi-Fi, które wykryło. Mamy tu otwarty Wi-Fi, więc jakby ktoś kiedyś wpadał do redakcji, to może sobie spokojnie ściągnąć pocztę na naszym Wi-Fi, które można znaleźć. No, doczytało się, bo już miałem wrażenie, że będę musiał mówić i mówić, ale nadal nic nie widzę. Halo? Czy Polygamia nas słyszy? No, udało się.
Tak wygląda poligamia na przeglądarce PlayStation Vita. Jeszcze się doczytuję zawartość strony. O, teraz jest lepiej. Kawałek po kawałku. Dobra, zobaczmy, co jest jeszcze ciekawego w menu. Jak widzicie, jak naciskamy przycisk Sony, możemy się przełączać między menu a włączonymi aplikacjami. Dodam od razu, że ekran jest wyjątkowo czuły, wystarczy go lekko musnąć palcem, żeby zadziałał. Jest też bardzo, bardzo wyraźny. Dużo lepszy niż widziałem w rozmaitych telefonach, chociaż było parę takich, gdzie widziałem porównywalny. Weźmy fotografię, może ktoś zostawił tu jakieś kompromitujące zdjęcia. Aparat. Jest. Zgadzamy się. A jak widać na aparacie nie widać nic. Ale spróbuję zrobić Krzyśkowi zdjęcie. Jest rozmazane, bo buja mi się ręka. Ale tak wygląda. Da się obrócić? Nie da się powiększyć. Tak wygląda mój dzielny kamerzysta Krzysztof. Dziękuję mu za udział w tym eksperymencie. To jest aparat. Co mamy jeszcze takiego, co można by sprawdzić na bieżąco? Może w Music ktoś zawarł jakąś muzykę, przynajmniej zobaczymy, jak wygląda odtwarzacz muzyki. Chwilę się uruchamia. Jest tu coś? Jakaś testowa muzyka? Nie, nie ma. Dobrze, więc trzeba by użyć Content Managera, żeby dotrzeć do muzyki, ale tym zajmę się już w domu, gdzie będę mógł się pobawić PS Vita. Myślę, że to wystarczy jako pierwsze wrażenia. There are no notifications, nie ma żadnych nowych. Myślę, że macie już mniej więcej pojęcie, jak ten sprzęt wygląda. No naprawdę niesamowicie płynnie to działa. Bardzo mi się podoba. Smyranie ekranu palcem może nie być godne prawdziwych graczy, ale trzeba przyznać, że w PS Vita jest niesamowicie wygodne. O, radocha jest niesamowita. Tak więc wygląda pierwszy rzut oka na PS Vita. Oczywiście to nie jest koniec materiałów o tej konsoli, to jest dopiero początek. Jak widzieliście, jest 6 gier do ogrania. Jest porównanie z poprzednimi sprzętami. Zamierzamy też popytać ludzi, znajomych, co sądzą o PS Vita, o grafice, czy skusiliby się na taką konsolę. No i mamy nadzieję, że zadowolimy Was ilością materiałów. Na razie pierwszy rzut oka. No i zabieram ją do domu na weekend. To cześć, trzymajcie się, tyle na razie. Życzę Wam udanego weekendu z graniem, nie tylko na PS Vita. Cześć.